Dobry wieczór. Dobry wieczór. Witam serdecznie. Zasłuchałem się w Mozarcie. Symfonia numer czterdzieści G-moll w wykonaniu Filharmonii Uniwersyteckiej Wolfganga Amadeusza Mozarta oczywiście. Moi drodzy, zaczynamy kompletę modlitwę na zakończenie, na zakończenie dnia. Chciałbym podziękować dzisiaj Bogu, a więc rozpoczynamy.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękuję Ci, Boże, Trójcy Świętej Jedyny, za ten piękny i szczęśliwy dzień, który pozwoliłeś mi przeżyć, i za wszystkie łaski, którymi mnie obdarzyłeś. Dzisiaj i w całym moim życiu. Przepraszam Cię, Boże, za wszystkie moje niedoskonałości, grzechy, zaniedbania. Żałuję szczerze, że wszystkie moje grzechy popełnione dzisiaj w całym moim życiu, które Ciebie, Ojcze, żałuję za nie, które Ciebie, Ojcze, obraziły lub zraniły. Szczególnie za, i tutaj pomyślmy o, o naszych grzechach, które popełniliśmy i za które powinniśmy Boga przeprosić. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Marię, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, moich aniołów i świętych, i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Amen. Ojcze Przedwieczny, dziękuję Ci za łaskę życia. Stworzyłeś mnie z taką miłością i utrzymujesz mimo mych błędów, ponieważ jesteś łaskawy. W szczególności dziękuję Ci teraz, że raczyłeś zachować mnie przy życiu, abym Ci służył i wielbił. Dziękuję Ci za to, że tyle razy, gdy byłem w sytuacji, wydawałoby się bez wyjścia, niebezpiecznej, wyciągnąłeś do mnie pomocną dłoń, wydobyłeś mnie z tej sytuacji na ogół niemal bez szwanku. Dziękuję Ci, Synu Boży, za to, że poprzez Twoje cierpienie wyzwoliłeś nas od, mnie od grzechu, ale i nas od piekła. Tobie również zawdzięczam wszystkie dobre, jakie są w Kościele. Duchu Święty, składam Ci podziękowanie za dary łaski, które tak hojnie rozdawałeś moją duszę. Ojcze Przedwieczny, dziękuję za wszystkie czynności dnia codziennego. Moi drodzy, chwilkę się wyciszmy, podsumujmy ten dzisiejszy, ten dzisiejszy dzień. Na pewno był trudny, to, to, to nie ulega wątpliwości, ale sądzę też, że był dzisiaj bardzo owocny. Znowu było bardzo ciepło, wysoka temperatura. Tak.
Cieszę się, że możemy się wieczorem przed snem na zakończenie dnia jeszcze spotkać, że możemy się wspólnie modlić. Jaki ten dzień był dla mnie? Pełen tęsknoty, ale też radości z tych dwóch kurcząt, które jedno było dzisiaj w niesamowitym niebezpieczeństwie. Zobaczycie to na filmach na moim kanale, które po, jeszcze jak starczy mi sił, to po naszej modlitwie opublikuję. Hm. Ale szczęśliwie się to wszystko skończyło. Tak pomyślałem, że wczoraj wykluło się, wykluł się pierwszy kurczaczek, a jednocześnie biała kura umarła w pobliżu chwilę później. Na chwilę, kilka godzin później zdążyliśmy pojechać na zakupy i wrócić. I w naturze tak to jest, że narodzinom towarzyszy śmierć. O tym pamiętać powinniśmy i musimy, ale niech to nie będzie źródłem depresji, pesymizmu. Moi drodzy, porządkuję swoje papiery, dokumenty, książki. Zaczynam funkcjonować normalnie, prawie normalnie, bo jeszcze jak mam chwilę czasu, to zżera mnie tęsknota, ale, ale powoli się uwalniam od tego ciężaru. Moje pieski, kury, teraz te kurczaczki maleńkie. Właściwie dwa kurczaczki. Biały i czarny. Hmm. Dzisiaj pojawiły się kolejne informacje, że teraz będziemy potęgą nuklearną. Mój Boże. Jest się czym chwalić. Jaką potęgą? Dziennikarze, zastanówcie się, panowie dziennikarze, co wy piszecie, jakie głupoty wciskacie ludziom. Państwo jest zadłużone. Chcecie je jeszcze bardziej zadłużyć, a wy to bezmyślnie piszecie. Przynajmniej przyjrzyjcie się temu. Zajrzyjcie za kulisy.
A nie piszecie na zlecenie, bo wam zapłacono takie głupoty. Jaką potęgą gospodarczą, nuklearną. Eksploatacja, jeśli wiele tych elektrowni zbudujecie, to eksploatacja tych elektrowni jest bardzo droga. Dużo droższa niż budowa, o tym nie zapominajcie. Dlatego Niemcy i Amerykanie większość elektrowni pozamykali. To tyle, co chcę powiedzieć na koniec dnia. Zdążyłem trochę się na ten temat naczytać, naoglądać i powinna być na ten temat ogólnonarodowa dyskusja. Ale może to nie pora teraz, żebyśmy roztrząsali takie, chociaż to jest sprawa bardzo fundamentalna wbrew pozorom naszego życia, naszej sytuacji ekonomicznej. A poza tym, panowie, czy nie widzicie, że my żyjemy w kraju, który jest blisko poważnego wojennego konfliktu? Co robicie wy, którzy nami rządzicie, żeby to zagrożenie zmniejszać? A może dolewacie oliwy do ognia? A teraz mówmy kompletę. Moi drodzy, yy, mogę tylko tyle powiedzieć na zakończenie tego dnia, że ciężko pracowałem. Postanowiłem rozbudować kanał YouTube, żeby się lepiej z Państwem komunikować, żeby lepiej wyrażać ten mój, tą, tę moją pasję, żeby Bogu służyć i Polsce, i, i ludziom. I dbać o te zwierzęta mi powierzone. Jak na jednego człowieka to jest sporo, ale ja nie narzekam, cieszę się z tego, tylko od paru dni czuję takie wielkie zmęczenie. Myślę, że te trzy modlitwy o uzdrowienie bardzo nadwyrężyły moje siły i je powoli odbudowuję, powoli jeszcze trochę, bo przygotowujemy się do następnej sesji uzdrowieniowej, która będzie za pół roku, przed wielki, trzy wielkie piątki, przed, trzy, trzy piątki przed Wielkim Piątkiem, a potem za pół roku znowu. Modlitwa i uzdrowienie, jakie Pan Jezus przeze mnie udziela, nie jest obojętne dla mojego stanu psychofizycznego, ale cieszę się, że mogę pomóc tylu ludziom.
Nie wiem jak wielu, ale wiem, że mogę. I to jest ta radość. A teraz, kochani, pozwólcie, że mm, odmówimy kompletę, czyli piękne modlitwy na zakończenie dnia. Pani Krystyno, jak, jak kompleta ma się, jak liturgia słowa, jak te, te czytania, które tutaj przedstawię wam, ma się do Biblii, one, one wyrastają z Biblii. Biblia to już tekst, który uległ, jakby powiedzieć tak, pewnemu zamknięciu. Opracowali go wybitni ludzie przez, przez wieki. W tej chwili teksty te są w sensie edytorskim zamknięte, ale przecież one ciągle odnoszą się do życia, bo my, do których to Słowo Boże jest w Biblii skierowane, my się zmieniamy, zmienia się sytuacja. A tamto wiadomo, że interpretacja Biblii, fragmentu Biblii będzie zależała od człowieka, od jego sytuacji życiowej, doświadczeń życiowych, aspiracji, ambicji, przekonań. Myślę, że chrześcijaństwo jest w stanie to wszystko zmieścić. I to robi. A teraz odmówmy komplety. Posłuchajcie, a jakbym dzisiaj nie stał, tylko tak, żeby być bliżej, żebyśmy się widzieli face to face. Myślę, że Pan Bóg się o mnie obrazi. Nie, nie jestem zmęczony. Tak pomyślałem, że, że będzie bardziej tak po domowemu, bo przecież Kościół domowy budujemy. Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pospiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Hymn, nim kres nadejdzie jasności, błagamy Stwórco Wszechświata, byś nas otaczał opieką i chronił swojej dobroci. Niech serca nawet uśpione przez sen czuwają przy Tobie, a kiedy zbudzi je zorza, niech Ciebie wielbią z weselem. Niech ciało zdrowiem się cieszy i duch gorliwość odnajdzie, a Ty ze światłem przenikaj głębokie nocy ciemności. O spraw to, Ojcze najlepszy, przez Syna Twego, Chrystusa, co z Tobą w duchu jasności króluje w blasku na wieki. Amen. Psalmodia. Panie, nie ukrywaj przede mną swojego oblicza, bo w Tobie pokładam nadzieję.
Modlitwa w ucisku. Człowiek osiąga usprawiedliwienie nie przez wypełnianie prawa za pomocą uczynków, lecz jedynie przez wiarę w Jezusa Chrystusa. Usłysz, Panie, modlitwę moją. W swojej wierności przyjmij moje błaganie. Wysłuchaj mnie w swej sprawiedliwości. Nie wzywaj na sąd swojego sługi, bo nikt żyjących nie jest sprawiedliwy przed Tobą. Albowiem prześladuje mnie przyjaciel. Moje życie na ziemię powalił. Pogrążył mnie w ciemnościach, jak dawno umarłych. A we mnie duch mój omdlewa. Zamiera. Nie ukrywaj przede mną swojego oblicza, bym się nie stał podobny do tych, którzy schodzą do grobu. Daj mi już o świcie dokonać łaski Twojej, bo w Tobie pokładam nadzieję. Pokaż mi drogę, którą mam kroczyć, bo wznoszę ku Tobie moją duszę. Wybaw mnie, Panie, od moich wrogów. Uciekam się do Ciebie. Naucz mnie spełniać Twoją wolę, bo Ty jesteś moim Bogiem. Niech mnie Twój do, dobry duch prowadzi po bezpiecznej równinie. Przez wzgląd na Twoje imię, Panie, zachowaj mnie przy życiu, w swej sprawiedliwości wyprowadź mnie z niego, z niedoli. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Panie, nie ukrywaj przede mną swojego oblicza, bo w Tobie pokładam nadzieję. Bądźcie trzeźwi, czuwajcie. Przeciwnik wasz diabeł, jak lew ryczący krąży, szukając kogo pożreć. Mocni wierze, przeciwstawcie się jemu. W ręce Twoje, Panie, powierzam ducha mego. W ręce Twoje, Panie, powierzam ducha mojego. Mhm. Strzeż nas, Panie, gdy czuwamy, podczas snu nas osłaniaj, abyśmy czuwali z Chrystusem i odpoczywali w pokoju. Teraz, o Panie, pozwól odejść y, swojemu słudze. Mhm. Mhm. Według słowa Twojego, bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, któreś przygotował wobec wszystkich narodów. Światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Strzeż nas, Panie, gdy czuwamy, podczas snu nas osłaniaj, abyśmy czuwali z Chrystusem i odpoczywali w pokoju.
Módlmy się. Prosimy Cię, Boże, napełnij tę noc światłem i spraw, byśmy spokojnie zasnęli i z radością budzili się w Twoje imię. W blasku dnia nowego przez, Chryst- przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Noc spokojną i śmierć szczęśliwą niech nam da Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Matko Odkupiciela, z niebios najsławniejsza, gwiazdo morska, do nieba ścieżka najprościejsza. Mhm. Tyś jest przechodnią bramą do raju wiecznego, Tyś jedyną nadzieją człowieka grzesznego. Racz podźwignąć prosimy lud upadający, w grzechach swoich uwikłany. Pragnąć, powstać z nich pragnący. Tyś cudownie zrodziła światło Zbawiciela. Tyś cudownie zrodziła światło Zbawiciela, światło też. Tyś sama wykonała, wykarmiła Twego Stworzyciela. Panno przedtem i potem z świata podziwieniem, uczczona Gabriela wdzięcznym pozdrowieniem. Racz się wstawić, o Panno, za nami grzesznymi, ratuj nas i opiekuj się sługami Twoimi. Moi drodzy, módlmy się jeszcze wieczorem na zakończenie o pokój, o zakończenie wszystkich wojen i wewnętrznych konfliktów, aby ludzie mogli żyć bezpiecznie. Módlmy się za nasze rodziny polonijne, mhm. aby nie traciły kontaktu z rodziną, z ziemią ojczystą, z, z ziemią swoich przodków. Módlmy się o przywódcę duchowego. Niech Pan Bóg raczy go nam wskazać, a my udzielmy poparcia, by w sposób mądry i roztropny, a zarazem odważny poprowadził na, naród i który mógłby być głosem sumienia dla wybranych do sprawowania władzy w naszym kraju. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Tak. Teraz, moi drodzy, ponieważ jest to kanał edukacyjny, to przeczytamy fragment, bardzo ciekawy fragment dzisiaj Ewangelii, który jest poprzedzony, poprzedzony jest wersetem przed Ewangelią: Alleluja, alleluja, żywe jest Słowo Boże i skuteczne, zdolne osądzić pragnienia i myśli serca. Alleluja, alleluja, alleluja. Mhm. I tu, kochani moi drodzy, moi drodzy, wstanę. Tak.
No, poczekajcie. Mhm. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przemówił tymi słowami. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, bo dajecie dziesięcinę z mięty, kopru i kminku, lecz zaniedbaliście co to, co najważniejsze jest w prawie: sprawiedliwość, miłosierdzie i wiarę. To zaś należało czynić, a tamtego nie zaniedbywać. Ślepi przewodnicy, którzy przecedzacie komara, a połykacie wielbłąda. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze obłudnicy, bo dbacie o czystość zewnętrznej strony kubka i misy, a wewnątrz pełne są zdzierstwa i niepowściągliwości. Faryzeuszu ślepy, oczyść wpierw wnętrze kubka, żeby i zewnętrzna jego strona stała się czysta. Oto słowo Boże. Mhm. Taka krótka refleksja na temat tego fragmentu. Rozum jest takim najważniejszym obok wolnej woli darem Boga. Nasz umysł działa w różny sposób. Z jednej strony potrafi opisać rzeczywistość za pomocą liczb, czyli na przykład możemy dzielić rzeczywistość na części, liczyć je, a nawet kształtując w ten sposób rzeczywistość, kształtować w ten sposób rzeczywistość za pomocą skomplikowanych operacji. Mówiąc uczenie, nasz rozum ma również taką funkcję kalkulacyjną, która nabrała w epoce cyfrowej takiego dodatkowego znaczenia. Wszystko jest mierzone, zamykane w liczbach, nie tylko rozmiary fizyczne rzeczy materialnych, ale i wartość, znaczenie. Mierzymy liczbami czas, mierzymy ludzką pracę. Dobrze. Liczby zamykamy również pogodę i tak dalej, i tak dalej. Tak. I tu zwróćmy uwagę, faryzeusze to byli bardzo staranni ludzie w wychowaniu norm prawa mojżeszowego. Płacili dziesięcinę bardzo skrupulatnie. Czasami to było zachowanie maniakalne. W słowach Jezusa słychać pewną ironię nawet. Zobaczcie. Akurat te zioła miały być tak ważne, by usprawiedliwić wobec, by, by być usprawiedliwym wobec Boga. Faryzeusze myśleli, że poprawnie zapłacony podatek wystarczy, aby być wiernym Bogu i kochać Go.
Może widzicie, tak. Pan Jezus nie mówi nam, że mamy być chłodni, że nie ma, nie ma być w nas pasji, że to należało czynić, a tamtego nie, nie zaniedbywać. Te formy są ważne również wobec Boga. Bez nich może jednak być trudno wyrazić nam naszą miłość do Niego. Mhm. Tak. Moi drodzy, zostawiam dzisiejszą refleksję, bo jest późna pora na takim niedopowiedzeniu. Przeczytajcie jeszcze raz ten piękny fragment, gdzie właśnie Pan Jezus stwierdza, że uczeni w Piśmie i faryzeusze to są obłudnicy, którzy dbają o zewnętrzną część, ktoś kup, właśnie kubka, czyli popatrzcie, że nie powinno się do pewnych spraw wracać, pewne sprawy trzeba zamknąć i, i również ważne jest to, żeby to, co jest w nas, ma ten, ma ten związek z chorobą, zanieczyszczeniami, gryzoniami, żebyśmy byli powściągliwi. Tak. Biada wam, biada, uczeni w Piśmie i faryzeusze obłudnicy, bo dbacie o czystość zewnętrznej strony kubka i misy, a wewnątrz pełne są zdzierstwa i niepowściągliwości. Faryzeuszu ślepy, ta apostrofa, zobaczcie, oczyść pierw wnętrze kubka, żeby i zewnętrzna jego strona stała się czysta. Czyli tu bardzo, bardzo dobitne uderzenie w faryzeuszy. Wręcz krzyczy, że jesteście ślepi, że nie widzicie spraw istotnych, że nie, nie potraficie się oczyścić od, od, od tej właśnie takiej obłudnej wiary. Wiara powinna być umiarkowanie żarliwa, ale mocna, szczera. Tak, kochani. Tego, tego też wam życzę, żeby tak było. To wszystko na dzisiaj. Bardzo wam dziękuję za subskrypcję, za popieranie kanału. Muszę powiedzieć, że po prostu dzisiaj, był, jeśli chodzi o ilość wyświetleń, to był ponad cztery tysiące. Zaskoczyło mnie to bardzo, bardzo wam dziękuję. To znaczy, że kanał trafia już nie tylko dzięki subskrypcjom, ale to też jest ważne, do wielu odbiorców, że krąg odbiorców się poszerza. I moi drodzy, te, te filmy o pieskach i kurkach, które podnoszą oglądalność, przy okazji zobaczcie, są dwa filmy czysto religijne, które cieszą się coraz większą popularnością. Ciągle ich oglądalność idzie w górę.
Jak? No poszukajcie. Dobrze? A jak będziecie chcieli, to napiszcie, to ja wam podam link tutaj w opisie do tej strony. Tak. Mhm. Nie tak dawno nagrany, ale bardzo się cieszę, że, że przeglądałem ilość godzin, jakie są oglądane. No to bije wszystkie rekordy i to są treści religijne. To bardzo ciekawe. Hmm. To co? Dobranoc. Dobrej nocy. Szczęść Boże. Szczęść Boże. Dobranoc, moi drodzy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. <laughs>